Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ree lan, a to jest kolejny odcinek zagrajmy w Assassin's Creed dwa. Jesteśmy nadal w San Gimignano, wydaje mi się... Dobrze mi się wydaje. Jesteśmy w San Gimignano i, i, i... Nareszcie będziemy mogli już wyjść na zewnątrz, mm, wyjść poza mury miasta i podjąć jakieś zadania, mam nadzieję trochę bardziej wymagające. Tutaj widać jeszcze jakaś przesyłka kurierska do dostarczenia.
Please, get this delivered on time and I'll repay you handsomely.
No, musicie przecierpieć. Jeszcze sobie jedno cyknę. Mam nadzieję, że wynagrodzenie będzie spore. Wola Boga, mam to trzech miejsc aż pójść. Dobra, zasuwamy zatem. Oj, nie wiem, czy zdążę. Z drogi mi, kobieto. Ale że... Że co, że ja mam niby poza mury miasta iść, tak? Ej, co ja zrobiłem? Zapomniałem, jak się biegnie. Nie na shift, tak jak w G T A cztery, tylko trochę inaczej. Musicie mi wybaczyć. Już z kolei tak dawno w Assassina nie grałem, no. Trochę błąd. To jest bardzo dobra gra i powinienem ją, szczerze mówiąc, najpierw przejść. Dobra, trzymaj gościu.
Molte grazie.
Molte grazie. Nie wiem, czy czas nam trochę nie... Czy nie zasilili nam trochę tego naszego czasu. Mam nadzieję, że chociaż odrobinę tak. Teraz tu jest punkt następny. Żebym się nie pomylił. Głupio by było nie zdążyć. Tutaj można sobie ładnie patatajować przez te równiny i myślę, że... Myślę, że znaczy myślę. Muszę to wykorzystać. Wej. No! Co to jest? Głupi koń. Przed twarzą mi stajesz. No, niepotrzebnie straciłem wuchtę czasu. Teraz trzeba galopować naprawdę szybko. Dalej. Oj, coś mi się wydaje, że to jest trochę daleko. Trochę bardzo daleko. No nie, jeszcze jakiś gaj oliwny, czy co to jest? No na szczęście. Na szczęście powiem wam tajemnicę, że te drzewka nie istnieją. One są na niby. Dlatego mogłem przez nie przebiec i nic mi nie było. Tak samo jak im. Dobra, dwadzieścia parę sekund jak widać. Nie wiem, czy zdążę, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że to już jest to gospodarstwo.
Dobra. Teraz zasuwamy sobie do gościa. Czas tyka, tyk, tyk. Ale wychodzi na to, że jednak uda nam się to zaliczyć. No i wow, no dwa i pół tysiąca. Piechotą nie chodzi. Przynajmniej znaleźliśmy się od razu na obrzeżach. I, i, i po zaliczeniu punktu możemy sobie zająć się tym wątkiem głównym. Znaczy głównym, no. Bo wydaje mi się, że to są jeszcze ci tam konspiratorzy. Będziemy ich zatem wybijać jeden po drugim. Mogli dwa razy pomyśleć, zanim będą spiskować za czyimiś plecami. Bodajże naszymi, naszej rodziny, bądź naszych znajomków, nie wiem. Dobra, chodź tu, koniu. Siedzę na koniu i siedząc na koniu pataj, patatajam do zakonu. Hehe, no to był słaby rym, szczerze mówiąc. No nic, patatajam zatem w ciszy i skupieniu, żeby nic gorszego nie palnąć. No może przeskoczymy sobie jeszcze gościa. Uuu, sorry. Nie chciałem cię, gościu, stratować. Dobra, tutaj powinien być kolejny punkt obserwacyjny. Co nie znaczy, że będzie. Jak widzę, tutaj nie ma nigdzie w pobliżu, no trudno.
Over here, Ezio.
Over here? Co ty, gościu, chcesz?
We found Archbishop Salviati. He's barricaded himself inside that villa.
Uuu. No ciekawie, gościu się zabarykadował.
Take some of my men. Use them to clear the fields. Then find a way over the wall so you can open the gates.
Ah, command over my own army. A nice change of pace from the usual sneaking and stabbing. I like it.
A też to lubię. Więc mamy za zadanie powołać naszą własną, prywatną i wykwalifikowaną oczywiście armię piechurów. Tutaj właśnie ją mamy. No widać, brody są, wąsiki są, no to nie będzie problemu. Weźmiemy sobie jeszcze więcej. Chodźcie. Im więcej, tym lepiej. O. Wiecie co? Zostawię ich tak w ten sposób.
Are you afraid?
W ten sposób sobie ich zajmiemy. Póki co. A ja się zajmuję tym, co robię najlepiej. Wow! Wieszcie, no nie za to wam płacę, macie się nimi zająć. Dobra, nie, nie, nie to chciałem włączyć. Yy, mieczyk rzucany. Lokamy target. Pyk. Pac, i cię nie ma. Ciebie też niszczymy. Oj. Widzimy, bloki nam się udają. Ciach. Dobra. Ciebie już tam nie będziemy gonić. Pójdziemy sobie łucznika załatwić.
Ciach. No, co ty, gościu, robisz? Walczyć nie umiesz. O, ty, gościu, mnie wkurzyłeś trochę. Muszę ci powiedzieć. Bardzo mnie wkurzyłeś. Jak ktoś mnie wkurza, to źle kończy zazwyczaj. No, znowu spadł. Ja z takimi ciotami nie będę walczył, bo to jest wstyd. Chodzi na to, że nie umiem grać. Pyc. Dobra. Załatwiłem tamtego, załatwiłem. Tego napierdzielamy naszym ukochanym lewym przyciskiem. Uuu, tu jeszcze jakiś cweluch. I spadasz. Zajmijmy się następnym. Tak. Cyk, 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 cyk. Cyk, pięknie. Dobra. Powinien zginąć. On nie chce. Uuu, pan skrzynek. Ty wiesz, spieprzaj, ja tu skrzynkę grabię. No. Pan Skrzynek zawsze i wszędzie uśmiecha się w naszą stronę, wołając nas żałośnie: Ezio, Ezio, ograb mnie, proszę. Dobra, jesteśmy zatem w willi.
Men, prepare yourselves! The assassin has arrived!
Musimy spokojnie się tutaj prześlizgnąć.
I need to find a way to open the gates.
Niczym śliska salamandra przez... Yy, przez oczywiście szczelinę. Jaką, to już sobie wymyślcie sami. Dobra, gdzie jest ten wąż? A, tam mam.
I warned you to stay away, assassin! You should have listened!
Kurczę. Gościu tam chodzi na dole, widzę. Czy to jest ten chłop? No bez przesady. Generalnie muszę bramę otworzyć, to będzie priorytet. A żeby to zrobić, muszę się dostać na tamte mury. Czyli wracamy. Ze smutkiem stwierdzam, że musimy wrócić. No. I spróbujmy się jakoś tam prześlizgnąć. Oczywiście sprintem. Dobra. Cyk. Nic nie zdążyłeś powiedzieć. Nawet taki przykry los łucznika. A nie mogę jego grabić. Hu, hu, hu. Robi się gorąco. Coraz więcej tutaj ludzi się mną interesuje. No i niestety jak skoczę, to się źle może skończyć. No, gościu, ja tu do ciebie spadam. Ty mi gdzieś tam na górę uciekasz. Wstydź się.
You're finished, assassin! Do you hear me? Finished!
O cholipka.
You Templars, always singing the same
Jakiś pocisk.
song. You think of They should. Shall I send your remains to that ubriacone Mario?
Wykończamy sobie jeden za drugim w takim razie.
What's the point? There won't be anything left of you to recognize.
Pyc.
It's quite a plan you have.
Pyc.
Spouting nonsense while you send these other men to die.
Dobra, czekamy zatem.
I am listening.
Oj, tutaj może się zrobić dość niebezpiecznie.
Now and I'll call off my men. Sorry, friend.
Ojej, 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 o my holy mother.
You are on my list. Your fate is sealed. Tear him limb from limb.
Dobra, spylamy stąd.
Let us paint the walls with his blood.
Stanowczo za dużo grubasów tu jest. Musimy otworzyć...
That is no way to treat a guest.
O nie. <laughs> Co ja robię? Pomocy!
To me!
Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? No. Dobra. Postarajmy się po prostu otworzyć bramę. Target lost. A ten gościu mi uciekł w międzyczasie. Ja tu się męczę, żeby ich zgubić, a on sobie ucieka. No super. Hmm. Kurczę, nie wiem jak to zrobić, żeby mnie nie zauważyli. Muszę generalnie trochę ciszej się zachowywać, a nie napierdzielać wszystkich. A, niedobrze.
Bring me your sick and wounded.
Niedobrze, bardzo niedobrze. Chodźcie tu.
Bene. Al lavoro.
I spróbujmy sobie wykończyć tych tutaj.
Make your peace with God. You join him this day.
Dobra, wy ich załatwcie. Ja się tutaj przemknę.
I have a question for you. Aspettate.
Dobra, tutaj jak widać udało nam się przemknąć po cichu. Teraz spróbujmy w tą stronę.
Men, prepare yourselves! The assassin has arrived!
I need to find a way to open the gates.
Dobra, powolutku, spokojnie, spróbujmy to sobie jakoś logicznie przejść. Oni mnie widocznie nie widzą, póki nie robię jakiegoś dużego zamieszania. Dlatego tutaj sobie spokojnie przejdźmy. Turu, turu, tu, tu, tu. Dobra.
I warned you to stay away, assassin! You should have listened!
Tego sobie załatwmy z daleka, bo będzie hałas. Dobra. I już mnie z oczu stracili. I teraz co? Generalnie widzę stogi siana wokół tego całego tutaj Majdanu. Tej bramy, którą musimy otworzyć. Zatem spróbujmy w ten sposób. Oni niech sobie odejdą. Może uda mi się jakiś hajs rzucić. Zobaczmy, czy są łasi na pieniążki. Są łasi na pieniążki. Tamci trochę mniej. Dlatego trzeba...
You think you can escape?
Ojej. Gościu. No.
Tu, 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 tu. No niedobrze, niedobrze. Muszę więcej pieniążków rozrzucić. Proszę bardzo, święty Mikołaj dzisiaj przyszedł. Na zapas. Miejcie na zapas i mam nadzieję, że będziecie długo zbierać. Posmaruję specjalnie je masłem, żeby się dłużej zbierało. Ten tutaj oddział się mocno trzyma. Nie wiem, czy... Kurczę, no to tak sobie to jest skuteczne, muszę wam powiedzieć. Oni muszą stąd iść, to przede wszystkim. Dobra, myślę, że zrobiło się dość cicho. Zdecydowanie tak. I my szybko otwieramy sobie... No! Dobra, gate is open. My spylamy zatem stąd.
You hear me? Finish!
I teraz szukamy tamtego gościa.
Templars, always singing the same song.
Okej, pięknie, już się wdarli.
Ceneri will scare me?
Muszę uważać, żeby nie uciekł.
They should.
Uuu.
Shall I send your remains to that ubriacone, Mario?
Ładny finishing.
What's the point?
Ładny finishing. Ojcz. Ładnie spadłem.
It's quite a plan you have.
Gościu mi już ucieka tutaj.
Spouting nonsense while you send these other men to die.
Musimy go zatem zaciachać.
I am a reasonable man. What say you to this?
Ciach, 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 ciach.
Turn back now and I'll call off my men.
Ciach, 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 ciach.
Sorry, friend. You are on my list.
Ciach, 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 ciach.
Your fate is sealed.
Ciach, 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 ciach.
Tear him limb from limb! Let us paint the walls with his blood!
To jest podobno jakiś ważny gość, a mu nikt nie pomoże. No po prostu parodia.
It is no way to treat a guest.
No niestety. Za mało im płacisz.
Where is Jacopo?
Skoro się tak łakomie rzucają na pieniążki zrzucone z nieba.
He knows you come for him, emerging only in darkness to meet with the others.
That answers when. Now tell me where. La fede dovrebbe dare conforto. Non pena. Requiescat in pace.
In pace. No dobrze, zatem jadka się rozkręciła na dobre. Łe, tutaj nie powinniśmy już. Nie powinniśmy już kończyć tak brutalnie z nimi. Niech sobie chodzą. Nie na mojej drodze. Gościu, ostrzegałem, nie na mojej... Dobra, ty chyba przeżyjesz. Możemy cię oszczędzić. A my idziemy do tych śmiesznych niebieskich punkcików, które nie wiem, co jeszcze oznaczają. Chwila, czy ja nie mam do środka wejść? Jakieś białe te. Chodź. No niestety. Nie wiem, czy wiecie, ale macie noże w głowie, dla każdego po jednym. Grab tą skrzynię, gościu.
Ej, czemu ty nie walczysz? No właśnie, tak się walczy. Dobrze ci się przypomniało w porę. Tutaj schodzimy. I, i, i mamy... Chwila, czy nie mam po prostu stąd uciec? Czy to jest takie proste? Patataj, patataj, patataj i zobaczymy, co się stanie. No, co ja mam tu zrobić? Znowu nie przeczytałem, znowu coś gadałem i tak to wyszło. Dobra, nieważne, wiecie co, zrobimy sobie przerwę w tym momencie i w następnym odcinku myślę uda mi się to rozwiązać, dlatego zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, na razie.